Wiesz co? Chyba ten serial, który robimy, jest kiepski. Nic się tu nie dzieje.
Ja też nie ogarniam.
Ty, to wymyśl jakiś motyw, który spowoduje, że w tym serialu coś się naprawdę będzie dziać.
Może więcej scen łóżkowych.
Tego jest 3/4.
To sceny łóżkowe, ale brutalne.
Ze
Więcej krwi!
Ty, może wrzucimy do sypialni smoka. Ej, mam taką wizję, czaisz? Ona, taka niewinna, nie? Na tym łóżku, nie?
Cała w bieli.
Nie, nie, złammy konwenansę. Tęcza, tęcza. To jest teraz modne. Cała w tęczy.
I na to wchodzi smok.
Tak, tak. I teraz tylko kto będzie smokiem.
Stop! Maria, zostań.